Przepisów powinien być Trybunał Stanu. Pamiętajmy te nazwiska, mamy je zapisane i będziemy pamiętać. Pani chce zabrać głos? Drodzy Państwo, chciałbym, żebyśmy teraz odczytali listę wszystkich posłów, którzy podpisali się pod tym projektem ustawy zmiany, o zmianie konstytucji. Są to posłowie Prawa i Sprawiedliwości. I myślę, że dobrym motywem będzie, że jak po każdym nazwisku wykrzyczymy hańba. Zdrajca, możemy zdrajca. Wszyscy wnioskodawcy, którzy poparli druk numer dwadzieścia dwa sześćdziesiąt trzy z siódmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Poseł Andrzej Adamczyk.
Hańba!
Pos- Poseł Waldemar Andzel.
Hańba!
Poseł Jan Krzysztof Androwiak.
Hańba! Hańba!
Poseł Marek Ast.
Zdrajca!
Poseł Piotr Babinetz. Poseł Ryszard Bartosik. Poseł Barbara Bartuś.
Zdrajca!
Poseł Mieczysław Baszko.
Zdrajca!
Poseł Jerzy Bielecki. Poseł Mariusz Błaszczak. Poseł Rafał Bochenek. Poseł Joanna Borowiak. Poseł Bożena Borys-Szopa. Poseł Waldemar Buda. Poseł Lidia Burzyńska. Poseł Kazimierz Choma. Poseł Anna Ewa Cicholska. Poseł Krzysztof Czarnecki. Poseł Witold Czarnecki. Poseł Arkadiusz Czartoryski. Poseł Anita Czerwińska.
Drodzy Państwo, tak żeby nas usłyszeli. Poseł Leszek Dobrzyński.
Zdrajca!
Poseł Zbigniew Dolata.
Zdrajca!
Poseł Przemysław Drabek.
Zdrajca!
Poseł Elżbieta Duda.
Zdrajca!
Poseł Jan Duda.
Zdrajca!
Poseł Radosław Fogiel.
Zdrajca!
Poseł Adam Gawęda.
Zdrajca!
Poseł Andrzej Gawron.
Zdrajca!
Poseł Anna Gębicka.
Zdrajca!
Poseł Szymon Giżyński.
Zdrajca!
Poseł Małgorzata Golińska.
Zdrajca!
Poseł Marek Gróbarczyk.
Zdrajca!
Poseł Kazimierz Gwiazdowski.
Zdrajca!
Poseł Czesław Hoc.
Zdrajca!
Poseł Zbigniew Grzegorz Hoffman.
Zdrajca!
Poseł Marcin Horała.
Zdrajca!
Poseł Paweł Hreniak.
Zdrajca!
Poseł Michał Jach.
Zdrajca!
Poseł Jarosław Kaczyński.
Zdrajca!
Poseł Piotr Kaleta.
Zdrajca!
Poseł Sebastian Kaleta.
Zdrajca!
Poseł Mariusz Kamiński.
Zdrajca!
Poseł Wojciech Kosakowski.
Zdrajca!
Poseł Henryk Kowalczyk.
Zdrajca!
Poseł Janusz Kowalski.
Zdrajca!
Poseł Jarosław Kraj Krajewski.
Zdrajca!
Poseł Wiesław Krajewski.
Zdrajca!
Poseł Leonard Krasulski.
Zdrajca!
Poseł Anna Krupka.
Zdrajca!
Poseł Andrzej Kryj.
Zdrajca!
Poseł Marta Kubiak.
Zdrajca!
Poseł Marek Kuchciński.
Zdrajca!
Poseł Jacek Kurzępa.
Zdrajca!
Poseł Anna Kwiecień.
Zdrajca!
Poseł Marek Kwitek.
Zdrajca!
Poseł Joanna Lichocka. Poseł Krzysztof Lipiec. Poseł Paweł Lisiecki. Poseł Grzegorz Lorek. Poseł Tomasz Ławińczak. Poseł Marzena Machałek.
Poseł Antoni Macierewicz.
Zdrajca!
Poseł Marlena Magdalena Maląg.
Zdrajca!
Poseł Jerzy Małecki.
Zdrajca!
Poseł Gabriela Masłowska.
Zdrajca!
Poseł Jerzy Materna.
Zdrajca!
Poseł Marek Matuszewski.
Zdrajca!
Poseł Anna Milczanowska.
Zdrajca!
Poseł Jan Mosiński.
Zdrajca!
Poseł Kazimierz Moskal.
Zdrajca!
Poseł Aleksander Mrówczyński.
Zdrajca!
Poseł Piotr Muller.
Zdrajca!
Poseł Danuta Nowicka.
Zdrajca!
Poseł Waldemar Olejniczak.
Zdrajca!
Poseł Adam Ołdaw, Ołdakowski.
Zdrajca!
Poseł Jacek Osuch.
Zdrajca!
Poseł Anna Maluch.
Zdrajca!
Poseł Teresa Pamuła.
Zdrajca!
Szpuda.
Zdrajca!
Poseł Roman Romanowski.
Zdrajca!
Poseł Urszula Rusecka.
Zdrajca!
Poseł Tomasz Rzymkowski.
Zdrajca!
Poseł Anna Schmidt.
Zdrajca!
Poseł Łukasz Schreiber.
Zdrajca!
Poseł Jarosław Sellin.
Zdrajca!
Poseł Zdzisław Sipe- Sipiera.
Zdrajca!
Poseł Sławomir Skwarek.
Zdrajca!
Poseł Kazimierz Smoliński.
Zdrajca!
Poseł Krzysztof Sobolewski.
Zdrajca!
Poseł Mirosława Stachowiak-Różecka.
Zdrajca!
Poseł Artur Szałab... Szałabawka.
Zdrajca!
Poseł Józefa Szczurek-Żelazko.
Zdrajca!
Poseł Paweł Szeferan, Szefrane, Szefrankel. Poseł Andrzej Szlachta. Poseł Krzysztof Szulowski. Poseł Stanisław Szwed.
Zdrajca!
Poseł Ewa Szymańska.
Zdrajca!
Poseł Szymon Szynkowski vel Sęk.
Poseł Janusz Śniadek.
Zdrajca!
Poseł Jacek Świat.
Zdrajca!
Poseł Robert Telus.
Zdrajca!
Poseł Ryszard Terlecki.
Zdrajca!
Poseł Mariusz Trepka.
Zdrajca!
Poseł Sylwester Tułajew.
Zdrajca!
Poseł Teresa Wargocka.
Zdrajca!
Poseł Jan Warzecha.
Zdrajca!
Poseł Małgorzata Wasserman.
Zdrajca!
Poseł Maciej Wąsik.
Zdrajca!
Poseł Rafał Weber.
Zdrajca!
Poseł Grzegorz Wojciechowski.
Zdrajca!
Poseł Grzegorz Adam Woźniak.
Zdrajca!
Poseł Tadeusz Woźniak.
Zdrajca!
Poseł Mariusz Zagórski.
Zdrajca!
Poseł Tomasz Zieliński.
Zdrajca!
Poseł Wojciech Zubowski.
Zdrajca!
Poseł Ireneusz Zyska. Hańba! Hańba! Hańba!
Hańba! Hańba! Hańba! Hańba!